Całe miasto pod jednym dachem. W tym bloku znajdziesz wszystko, nawet szkołę i policję. W tej miejscowości żyje jedynie dwieście sześćdziesiąt trzy osoby. Okej, bywają miasteczka i wsie, w których żyje jeszcze mniej ludzi, ale wspomniana liczba mieszkańców zamieszkuje jeden budynek. To czternastopiętrowy blok zlokalizowany w miejscowości Whittier w stanie Alaska. Miasteczko otoczone górami i lodowcami leży godzinę jazdy na południe od stolicy tego stanu, Anchorage. W czasie drugiej wojny światowej armia U S A zbudowała tu tajną bazę przeładunkową dla statków. Dla żołnierzy zbudowano dwa okazałe bloki, ale już po likwidacji bazy wojskowej okazało się, że tylko jeden nadaje się do użytku. I to właśnie w nim po dziś dzień w stu pięćdziesięciu mieszkaniach żyje niemal cała społeczność Whittier. Takie wyjątkowo specyficzne warunki zamieszkania sprawiają, że wszyscy lokatorzy czują się jak jedna wielka rodzina. Trudno tutaj o dyskrecję. A w bloku nie tylko znajdują się lokale mieszkalne, ale również sklep, przychodnia, szkoła, kaplica, a nawet posterunek policji. Przy tak sporej społeczności, umieszczonej w ograniczonej przestrzeni, może dochodzić do różnych nieporozumień. Aby temu zaradzić, w miasteczku funkcjonuje szereg zasad, których mieszkańcy muszą przestrzegać. Jak można się domyśleć, pogoda nie rozpieszcza. Zimy są wyjątkowo surowe, a latem słońce i temperatura również nie rozpieszczają. Jak podobają Ci się takie warunki życia? Dasz radę? Jeśli interesują Cię takie informacje, to kliknij i obserwuj.